Taka też jest jedna firma, mówicie Claude, oni się regularnie chwalą tym, jak dobre są ich modele, bo właśnie są dobre, właśnie w kodowaniu.
Antropic.
Tak, dokładnie. I Claude Opus uzyskał 74,5% w Sweet Bench odnośnie właśnie jakości, którego kodu pisze, że to już nie są jakieś rewolucje, ale to są niezłe wyniki, naprawdę.
Czy wiesz co, tak, tylko jak pójdziesz w detale tych testów i inne rzeczy.
One są proste, tak, ale zobacz, to pokazuje po prostu to, w jakim kierunku Antropic optymalizuje, co jest ich celem. Zresztą nie tylko Anthropica, Google też się chwali tym bardzo mocno na konferencji, o której mówiliśmy swoją drogą w poprzednich odcinkach, no nie? Więc dawaj, lecisz ze swoim AI.
Dobra, to co lecimy? Chyba polećmy sobie teraz z newsami i to mnie zaskoczyło, że i to poleciało sobie gdzieś bokiem bardziej giełdowo i z Reutersa jest news, że była dyskusja w Mecie, żeby wspomagać się modelami od Google'a i OpenAI. To jest taka ciekawostka integracji rzeczy, które są między innymi z Gemini w Mecie. I to jest w ogóle ciekawa rzecz, że oni w tamtym kierunku patrzą, bo Meta, jak tam popatrzymy na te ich open source'owe modele, inne rzeczy, oni nie przespali tego w żaden sposób. Tylko u nich
Poszli trochę inaczej.
i raczej
Teraz dorzucili, Mark dorzucił kartę kredytową i kupił dużo wiedzy.
Tak, ale to tak.
Kupił dużo wiedzy.
Tak, i teraz tak, to co jak popatrzymy sobie na Zuckerberga i Metę, nie mają komercjalizacji tego, bo oni żyją dokładnie bardziej niż Google żyją z reklam.
I droższych reklam. Całkiem nieźle im to idzie, dokładnie.